Ok, mamy już zainstalowanego SDK Mana. Załóżmy, że teraz chcecie zainstalować Javę, bo dlaczego nie? Jak to robimy? Jeśli wystarczy Wam jakakolwiek wersja Javy lub ta, którą akurat SDK Man uznaje za domyślną, jest to bardzo łatwe. Wpisujemy SDK install Java, Enter i leci sobie i czekamy. Ok, wygląda na to, że SDK Manager skończył instalować pierwszą wersję Javy na tym komputerze. Jak widzicie, jest to wersja 11.10 na silniku Hotspot od Adopt OpenJDK. I dlatego, że jest to pierwsza instalacja Javy na tym komputerze, SDK Man od razu ustawił nam tę wersję jako domyślną. Możemy to sprawdzić, proszę bardzo. Widać, że tym razem mamy właśnie taką Javę zainstalowaną i jest to Java domyślna. Ok, ale załóżmy, że po to zainstalowaliście SDK Mana, żeby móc zainstalować kolejną wersję Javy. Jak w takim razie to zrobić? Jak w ogóle zobaczyć, które wersje Javy są dostępne? Wywołujemy polecenie SDK list Java. Proszę bardzo. I wyświetla nam teraz listę wszystkich wersji Javy, czy też Javy, które są wspierane przez SDK Mana. I teraz zobaczcie, jaki jest układ kolumn. Tutaj jest dostawca, tutaj nam pokazuje, czy to jest ta wersja, którą wykorzystujemy, czy też to SDK. Tutaj jest dokładna wersja, tutaj jest nazwa dystrybucji i tutaj jest status. Tu można zobaczyć, że jest installed. Czasami pojawia się tutaj local only, gdy macie zainstalowaną jakąś wersję wcześniej i po jakimś czasie SDK Manager przestaje tę wersję wspierać, na przykład Java 9 czy 10. I załóżmy, że chcemy sobie teraz zainstalować wersję, a niech będzie, chcemy sobie zainstalować 16, jakiś Early Access, na przykład tę wersję. Jak to zrobić? Ano robimy to w ten sposób. Polecam Wam zaznaczyć sobie ten tutaj identyfikator danego SDK i teraz wpisujemy, zresztą tak jak tutaj nam SDK sam podpowiada, robimy to w ten sposób. SDK install Java i teraz dajemy dokładnie tę wersję. Ups, pardon, pomyłka. <clears throat> Ok, ale podejrzewam, że po to zainstalowaliście SDK Mana, żeby móc korzystać również z innych wersji Javy, a nie tylko z jednej, nie tylko z tej domyślnej. Jak w ogóle dowiedzieć się, jakie inne wersje Javy są dostępne, czy też możliwe do zainstalowania przez SDK Mana? Bardzo łatwo. Wpisujemy SDK list. Proszę bardzo, tutaj jest nazwa kandydata, tak to się nazywa. I teraz widać, jakie mamy w ogóle tutaj. Ok, wygląda na to, że SDK Manager skończył instalować pierwszą wersję Javy na tym komputerze. Jak widzicie, jest to wersja 11.10 na silniku Hotspot od Adopt OpenJDK. I dlatego, że jest to pierwsza instalacja Javy na tym komputerze, SDK Man od razu ustawił nam tę wersję jako domyślną. Możemy to sprawdzić, proszę bardzo. Widać, że tym razem mamy właśnie taką Javę zainstalowaną i jest to Java domyślna.